Pamiętaj, postaci z serialu Power Rangers Ninja Storm nie są prawdziwe. Grają je zawodowi aktorzy. Dla swojego własnego bezpieczeństwa nie próbuj naśladować ich zachowania.
Już za chwilę Galactik Football i tylko w Jetix.
Cześć, jestem Andy Larkin. W tym tygodniu możesz wygrać tę fantastyczną nagrodę w moim konkursie. Wejdź na jetix kropka p l po więcej informacji.
Chłopaki automaniaki na start! W nowym numerze Hot Wheels. Wszystko o dragsterach, Lamborghini Cabrio i nowym Dodge'u. Magazyn Hot Wheels z kartami do gry i dodatkowym prezentem już w kioskach.
Halo, halo? Może lepiej kup Stadion Śląski, zanim on wpadnie na ten sam pomysł. Nowe miejsca, nowe pionki, ale przede wszystkim płacisz kartą, nie gotówką. Monopoly tu i teraz banking. Zapomnij o gotówce.
Chcesz zagrać w grę? I zdobyć te fantastyczne nagrody? Jak? Zgadnij, jakie planuję figle i zrób wszystko, aby mnie zatrzymać. Uważnie oglądaj niektóre programy w Jetix, bo tam pojawią się trzy wskazówki. Osoba, miejsce i przedmiot planowanego przeze mnie figla. Wejdź na jetix kropka p l po więcej informacji.